Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki. Nadarzyła się okazja, żeby przygotować tiramisu na osiem osób. Na moim kanale znajdziecie tiramisu w pucharkach i tiramisu na szesnaście osób. Na dole tam jest też na osiem, ale nigdy nie robiłam, bo nie miałam okazji. Dzisiaj się nadarzyła okazja, więc pokażę Wam, ile i jakie składniki nam są potrzebne na te osiem osób. Ale zanim zacznę, więc y, mia-, miałam takie e-maile od Was i zapy-, zapytaniem, jakie mascarpone możemy użyć. Więc na temat mascarponów powiem. Mio marito sopra, sopra, perché wezmę tak. Ja takie mascarpone mam z Tesco. Żeby wiedzieć, jak, czy nam wyjdzie, wyjdzie tiramisu, czy nie, to zależy od tłuszczu, jaki znajduje się w naszym sereczku mascarpone. To jest włoski serek, kto nie wie, to teraz już wie. I tu z tyłu, może nie będzie widać, jak mój mąż będzie tu przybliżał, ale pisze, że zawartość tłuszczu jest siedemdziesiąt osiem procent w całej masie tego mascarpone, więc jest dobra zawartość tłuszczu i robimy z tego właśnie, em, tiramisu, słynne na cały świat. Mój przepis jest sprawdzony, bo pracowałam czterna-, dwanaście lat w restauracjach w samym centrum Rzymu i kochani, wiem, jak robić i robię na sposób ich, tak jak robili w tych restauracjach. U Settimia, all'Arancio, w Arancio d'Oro i w Piccolo Arancio w Rzymie. Tam znajdziecie informacje. Teraz jeszcze jedno. Ciasteczka takie używają w Rzymie. Savoiardi. Savoiardi. Ok, takie Savoiardi używa się je. Wam pokażę, jak wyglądają. Stai riprendendo bene. Mój mąż è italiano. Ti piace tiramisu?
Moltissimo.
A wie, ja się zapytałam, czy lubi tiramisu. I to są takie ciasteczka. Otworzę, o przepraszam bardzo, przełożę. Aspetta che li devo fare vedere come. E, come queste. Ok, otworzę jedno opakowanie, tu wyrzucimy. Kochani, takie ciasteczko ma na górze cukier, a z drugiej strony jest taka gładka strona, lisza. Dobrze, i teraz Wam powiem, co będzie nam potrzebne do przygotowania tiramisu na osiem osób. Amore, ricominciamo. Teraz tak. Pół kilo mascarpone. Ja kupiłam w Tesco mascarpone bardzo dobrze. Sześć żółtek, sto dwadzieścia pięć gramów cukru, ja taki milusieńki. Kawa. Kawa z ekspresu zrobiłam w tym W tym ekspresie takim dużym, ja już też mam filmik na temat kawy, bo jesteście na kanale Mangiare Uewki, upadło, to nic. I teraz tak, jest jedna szklanka, półtorej szklanki kawy z espresso ostudzonej i pół szklanki wody, żeby nie była taka mocna, ale jak ktoś lubi mocną, to może użyć mocną kawę, ale też może użyć kawę rozpuszczalną, ale nie sypaną, bo sypana to tamte fusy i tak dalej. Ale można przecedzić, no czemu nie? I do posypania kakao, gorzkie kakao, kakao amaro. A do, jeszcze do naszego tiramisu używa się słynne włoskie amaretto lub wino marsala, ale ja dzisiaj użyję amaretto, bo lubię z amaretto, ale w restauracji, w której pracowałam, tam w Piccolo Arancio na przykład, używają marsala. Jak ktoś tam zawita, będzie miał czuć marsala. To jest takie wino szesnastoprocentowe czy siedemnasto. Teraz Alessandro ricomincio. Teraz pokażę Wam, jak, od czego zaczynamy. Przełożę to wszystko, żebym miała miejsce pracy. Tutaj też, ok, szybciuteńko. Wsypuję cukier do moich żółtek. Używam tylko żółtka. Podłożę sobie szmatkę, żeby mi się nie tego. I teraz ukręcę na... Kochani, zobaczcie, tak ubiłam jajka, e, żółtka same, bo ja używam samych żółtek z miałkim cukrem. Cały cukier wsypałam tu do kawy, nie dodawałam cukru. A teraz jak już mamy tak ubite te nasze żółtka, aż taka jest skiuma, bianka skiuma, to teraz damy <coughs> mój mascarpone, jedno opakowanie najpierw, a później drugie. Ok. <coughs> Coś mnie tam w gardle drapie.
Hai detto quanti minuti hai girato?
No, no, po... Alessandro, aspetta, bo mój mąż coś do mnie mówi, a ja tutaj się skupiam na tym moim mas-, tym, na moim tiramisu. <coughs> No i teraz kręcę. Zobaczcie, już roz, rozkręciłam całe, utarłam pierwsze mascarpone, musi takie być. I teraz dodaję drugie, musi być dobrze utarte, tak co najmniej kilka dobrych minut, musicie sami zobaczyć. Ja to kręciłam teraz yy, no, z pięć minut na tych średnich obrotach. Jak mam maksymalnie do pięciu stopień, to ja na trzecim, na trzeciej kresce ukręcałam. No i teraz muszę wziąć to, bo teraz, żeby to ściągnąć dobrze, to tu. Ok, i teraz tą łyżkę sobie wyrzucę, bo wybierzemy całe to mascarpone z tego. Tej. Zobaczcie, jakie piękne mascarpone. Nic w nim nie było wody żadnej, tej takiej, od, co tak się odstaje od tego, od tego właśnie sereczka. No i teraz to. I użyjemy jeszcze tą łyżkę. Ok. No, żeby to tak ładnie zeszło. I z powrotem kręcę, poi riprendere ancora un minuto i kręcimy, aż się ukręci.
Zobaczcie, tak się ukręciła moja masa. Ja, jajka z mascarpone to jest właśnie masa do tiramisu. Jest bardzo gęsta. Zobaczcie, nic tu się nie dzieje. O, pokażę. Zobaczcie, jaka gęsta. Taka powinna być, nie lejąca. Użyłam tylko żółtek, jajka, żółtka z jajek, cukier i y, serek mascarpone, ten co Wam zaprezentowałam. Teraz do mojej kawy, która nie jest słodzona, wlewam dwie łyżki, dwie, jedna i druga, dwie, dwie łyżki amaretto, przywiezione prosto z Rzymu. Okej, dobra. I teraz tak, co robimy? Tu zamieszamy sobie ładnie. I tak, tak jak mówiłam, Alessandro, stai riprendendo. Tu nasze biszkopciki, mam jedną stronę gładką, jedną mają z cukrem. Kto ogląda dzisiaj pierwszy raz, to niech wie, że maczam, założyłam rękawiczki, bo ręce do kawy to nie bardzo, niehigienicznie. Wkładam, przekręcam i kładę tutaj. I tak następny. Wkładam, przekręcam i tą stroną z cukrem na dół. I tak samo. Tu jest cukier, ta strona z cukrem, tu bez, więc tak wkładam, stai prendendo, kręcę i tą stroną z cukrem kładę na dół. Po co? Po to, żeby nam się kawa zatrzymała, żeby nam nie przeszła, bo jak będzie druga warstwa, to nam przejdzie na ten. I Alessandro, puoi spegnere perché io... Zobaczcie, już położyłam pierwszą warstwę i teraz nakładam na to nasze e, krem mm, na tiramisu. Zaraz tu położymy.
Regolati.
Sì. No, più o meno devo vedere, Alessandro, un attimo solo. O, mój mąż mówi, żebym miała oko jak kładę, co i jak. No ja mam, mi regolo. Tak. I powiem Wam, że ja na to tiramisu nie przesypuję kakałem, absolutnie. Zobaczcie, jaka gęsta masa. Stai riprendendo bene. Zobaczcie, o, jeszcze tutaj. O, dużo jest tej masy. Jeszcze mi wyjdzie na więcej. Dobra, położymy, żeby było na bogato. Tutaj jeszcze ładnie pokryjemy. Nadarzyła się okazja, więc robię na osiem osób to tiramisu. I teraz, kochani, następną warstwę tak, aspetta un attimo, następną warstwę tak samo. Maczam i kładę. Ok. Kochani, już położyłam następną warstwę, a teraz położę moją, mój, mój krem na cały ten, tą masę. Ok.
Mm, tam na dole położyłam więcej, to na wierzch mniej. O, dobrze. Mi stai riprendendo. I teraz tak, jak już tak położymy cały ten krem na nasze, nasze biszkopciki, to, kochani, wkładamy do lodówki do schłodzenia gdzieś tak na godzinkę, minimum godzinkę, żeby było takie chłodne. Latem to nawet na dwie godzinki polecam. Polecam latem na dwie godzinki. Ok, tu weźmiemy całą tą masę. O, aspetta Alessandro. Tak, okej, super. I jeszcze tutaj bym wzięła tą łyżkę, żeby tak to wszystko zebrać i tutaj zakleić. O, dobrze. I teraz, jak już tak mamy ładnie tutaj położone, słuchajcie, jak już tak mamy to tiramisu zrobione, to wkładamy, wkładamy takie tiramisu do lodówki na godzinę albo maksimum na dwie, już jest gotowe. Blaszka, znaczy się forma jednorazowa, to jest dwadzieścia cztery na trzydzieści dwa. Jeszcze jedno. Zapraszam Was na mój kanał Mangiare u Ewki. Na dole tutaj jest e, subskrypcja. Zróbcie subskrypcję, kliknijcie na dzwoneczek. Za każdym razem będziecie mieć nowe przepisy, włoskie przepisy. Vero Alessandro?
Sì.
Ja gotuję dla mojego wspaniałego męża Alessandra. Ale jeszcze jedno bym zapomniała. To kakao, aspetta Alessandro, jest do posypania, ale nie teraz. Sypiemy przed podaniem, bo jak wstawimy do lodówki, to to kakao się zrobi takie, takie no, mokre, no nie, nie, nie bardzo. Także przed serwowaniem posypujemy całe nasze tiramisu. I cóż mogę powiedzieć? Życzę miłej przygody w robieniu tiramisu. Zapraszam na mój kanał i ciao!